Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób sztuczna inteligencja wyodrębni fragment tekstu z Twojego zdjęcia. Cześć, cześć. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób, w trochę inny sposób możemy usunąć fragment tego, tego elementu, bądź go po prostu też przesunąć. Zaraz Wam pokażę, jak to też działa. To, co robiliśmy ostatnio, chcę to po prostu pokazać na jakimś pewnym kontraście, to była ta magiczna gumka, gdzie sobie po prostu bierzemy i to sobie tutaj zaznaczamy i, i wymazujemy te, te elementy i tak krok po kroku, jeżeli byśmy to dokładniej sobie zaznaczyli. Jak widzicie, coś tutaj się dzieje, to tam jakoś próbujemy to zrobić trochę lepiej. Spróbujemy tą dwójkę zamazać i zaraz mam nadzieję, że gdzieś ona zniknie. No i tak krok po kroku możemy sobie to po prostu, no jak widzicie tutaj to już wygląda całkiem ok, więc po prostu potrzebujemy sobie to chwilę się z tym e, pobawić. To, co sobie teraz e, mamy też inną rzecz, która się nazywa wyodrębnij, magiczne wyodrębnianie e, i powiedzmy, że wyodrębnij tekst. To będzie to, co ja bym sobie chciał zrobić w tym, w tym miejscu. Magiczne wyodrębnianie zrobimy trochę za chwilę. I co się
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
teraz tutaj dzieje? Niech będzie, że to jest ten element, który chcemy sobie stąd wyodrębnić. I co? Nasza sztuczna inteligencja zadziałała i teraz możemy sobie zrobić taki numer, że możemy go usunąć w ten sposób, albo możemy go sobie też zmniejszyć, przesunąć, więc czasami będzie taka sytuacja, w której będziecie po prostu chcieli, żeby ten tekst został na, na tym fragmencie, ale będziecie go chcieli po prostu trochę zmienić w, w innym miejscu. Jak widzicie, on został w chwili obecnej przekonwertowany, więc ja mogę w ogóle dosyć dowolnie sobie nim żonglować i, i podmieniać te, te teksty, go edytować. No i zostało to po prostu usunięte z tego, z tego elementu, więc tak to możemy wyodrębniać tekst właśnie z danych grafik. Według mnie bardzo ciekawe, jeżeli potrzebujemy coś po, pokasować, pousuwać, tak żeby to nasze tło nam zostało. Krótki odcinek, nie będę przedłużał, bo też nie ma potrzeby. Zaraz wam pokażę, jak się wy-, jak używamy wyodrębniania elementu. Na razie, cześć, cześć.